E T F-y na Bitcoinie zostały zaakceptowane i wszystko wskazuje na to, że najbliższe dwa lata na rynku kryptowalut to będzie po prostu żyła złota. I od ciebie zależy, czy to wykorzystasz, czy jednak znowu raz jeszcze dasz ulec sobie jakimś pokusom, emocjom, chciwości i wszystko to, cały ten potencjał, który możesz w perspektywie tych właśnie dwóch lat wypracować, czy go zaprzepaścisz. I w tym filmie chciałem przekazać ci taką całą moją strategię w pigułce, jaki ja mam plan na rozgrywanie tej hossy, na co będę uważał i na co zwracał uwagę, więc może bez to już zbędnego zwlekania przejdźmy do ekranu. Aktualnie znajdujemy się w bardzo ciekawym momencie, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut, tak? Bo wszystko wskazuje na to, że warto przygotować się pod hossę, a te następne dwa lata będą bardzo fajne. I oczywiście mam na myśli następne dwa lata, tak? Patrząc długoterminowo, bo ciągle tej swojej średnioterminowej predykcji, jakoby po zaakceptowaniu tych E T F-ów następne trzydzieści do sześćdziesięciu dni miała nastąpić korekta. Także na to też zwróćcie sobie uwagę, że w tym filmie mówimy globalnie o całej hossie, o całych następnych dwóch latach, jednak ta moja średnioterminowa predykcja z tym, że ja, jakoby korekta miała w ciągu do tych dwóch miesięcy jeszcze przed halvingiem jeszcze nastąpić, co też wiąże się z moimi analizami, do którego też zapraszam do moich wcześniejszych filmików, miałaby nastąpić. Ale tak jak mówiłem, tutaj skupmy się na czymś bardziej długoterminowym. Jak zapewne słyszałeś, tak istnieje tutaj kilka głównych katalizatorów, które popchają tą hossę na duże wyżyny. Są to między innymi E T F-y, tak? Pierwszy z nich wszedł parę dni temu, reszta wejdzie w marcu. Drugą kwestią jest halving, który zadzieje się w kwietniu. Nadchodzące wybory prezydenckie w U S A również będą tutaj miały dużo do gadania oraz wiele innych różnych czynników, z czego te, które wymieniłem, są, myślę, jednymi z najważniejszych z nich. I te wszystkie wydarzenia są bardzo duże dla rynku, co sprawia, że właśnie razem wzięte, tak, mogą mieć bardzo dobry wpływ na rozwój tej całej akcji cenowej, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z oczekiwaniami. I w zależności od tego, od różnych kalkulatorów, do tego halvingu pozostało około dziewięćdziesięciu sześciu dni, a mniej więcej powinien on wejść dziewiętnastego kwietnia. No i podzielę się dziś z Tobą takimi moimi przemyśleniami, moimi analizami, porozmawiamy sobie o wielu aspektach, tak, zarabiania na rynku, tak abyś mógł przygotować się na ten nadchodzący pozytywny okres oraz abyś też nie był z jedną osób, tak, która na hossie nie zarobi lub co gorsza straci pieniądze. I podpowiem Ci, jak może być ten plan cały skonstruowany, wyjścia z rynku, plan wejścia oraz jak uniknąć tych wszystkich pułapek, z jakimi możesz spotkać się. Więc o tym sobie dzisiaj pogadamy. I jak tego kanału jeszcze nie subskrybujesz, to gorąco polecam Ci to zasubskrybować ten kanał. Tam masz pod tym filmem przycisk, wciśnij go teraz, żeby nie zapomnieć, bo tak naprawdę czterdzieści jeden procent z Was, czyli stałych widzów, tego jeszcze nie robi, a szkoda, bo tutaj często odnoszę się do jakichś moich filmów poprzednich, tak jak na przykład teraz tą analizą średnioterminową, więc fajnie, żebyś też o tym wiedział, żeby mieć całokształt sytuacji, bo to bardzo pomoże Ci w tych podbojach kolejnej Hossy. No więc przejdźmy sobie tutaj znowu do tego arkusza, no bo to, co ci przedstawię, będzie bardzo łatwe i może wydawać się oczywiste, tak? Ale w miarę upływu czasu stanie się to o wiele ważniejsze i pomoże ci po prostu nie tylko tak wejść na rynek, ale i z niego wyjść, bo są to kroki, które uważam naprawdę za kluczowe. I myślę, że takim zdecydowanie numerem jeden jest to, że Bitcoin i Ethereum powinny stanowić większą część naszego portfolio, tak? No i oczywiście ludzie zawsze mówią, że tam D C A, żeby uśredniać, coś tam kup Bitcoina, kup Ethereum, bla bla bla, wiecie, to takie frazesy praktycznie tak samo ważne jak, nie wiem, ktoś ci mówi bądź ciężko pracujący albo nie poddawaj się, takie główienko, co tak zawsze ktoś mówi i tak naprawdę nikt tego nie stosuje, tak? I chciałem się z tobą tym podzielić, tą właśnie moją analizą portfela na kolejną hossę, bo obecnie moje portfolio składa się z piętnastu procent z Bitcoina i trzydziestu pięciu procent Ethereum. Dlaczego tak? Bo ta moja długoterminowa strategia zawsze mocno skupiona jest na bezpiecznych aktywach, dlatego konkretnie te kryptowaluty w tym wypadku stanowią większość mojego portfela. I teraz wiem, co uważasz, ale proszę posłuchaj mnie, proszę, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Teraz sobie pewnie myślisz, jestem prawie pewny, że a tam Łukasz, jakiś Bitcoin, Ethereum, co ty tam, one są za duże, tak? Wolę w jakieś niskie altcoiny sobie wkładać pieniądze, bo tak naprawdę wtedy zarobię więcej, tak? Są mniejsze, też bardzo perspektywiczne, zarobię na nich więcej, więc proszę, posłuchaj mnie, bo tak właśnie zmarnowałem swoją szansę na poprzedniej hossie, bo starałem się wtedy wyłapywać takie bardzo małe coiny, gdzie tam wszyscy na Twitterze, na YouTubie mówili, że o, ten pójdzie razy sto to the moon. No niestety tak się nie stało, jakby lepiej, wiecie, tą chciwość troszeczkę wyłączyć, skupić się na głównych altcoinach, które masz praktycznie pewność, że pójdą do góry, a te predykcje tego typu, no to wiecie, możecie sobie włożyć pomiędzy bajki. I oczywiście nie każę ci w ogóle z tych małych altcoinów rezygnować, tak, ale i tak podstawą twojego portfela długoterminowego powinien być w mniejszości teraz Bitcoin, a w większości Ethereum, bo też historia pokazała, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, czyli w drugim roku czteroletniego cyklu kryptowalutowego, Ethereum przegania wzrostami swojego rywala, czyli Bitcoina, który w poprzednim roku ro-, robił większe wyniki. Teraz następuje ta tranzycja, gdzie już Ethereum będzie przodowało. Tak jest zawsze i też radzę ci się do tego stosować. I nie twierdzę tak, już przechodząc tutaj do tematu, że Bitcoin będzie kosztował milion dolarów w tym cyklu, bo moje założenia są optymistyczne, ale nie tak bardzo, tak? Około sto dwadzieścia tysięcy dla Bitcoina i piętnaście tysięcy dla Ethereum. To daje nam około iks trzy na Bitcoinie od tego momentu i około iks sześć, tak? Teraz bym powiedział na Ethereum. I nie są to oczywiście może stukrotne zyski, tak? Które można uzyskać na niektórych altach o niskiej kapitalizacji, ale trzymanie dużego procentu portfela w tych największych projektach na rynku ma według mnie bardzo duży sens i pomaga to po prostu odpowiednio zrównoważyć, tak, to ryzyko oraz zachować też właściwy bilans tego, szczególnie w momentach, kiedy, no jak teraz, tak, rynek zaczyna się poprawiać, wszystko idzie do góry. Rynek głównie zależy właśnie od tego Bitcoina i Ethereum, tak? Dlatego trzymam te kryptowaluty po prostu i nawet jeżeli widzę potencjalny wzrost altcoina, to porównuję go ceną obu tych najważniejszych kryptowalut, co też pozwala mi po prostu ocenić, czy altcoin rośnie szybciej i czy to wynika z jakichś ważniejszych informacji, czy też może po prostu jest niedowartościowany, więc to jest i tak bardzo ważne, tak? I co do tego Ethereum, niektórzy uważają go za kolejny altcoin, ale moim zdaniem to już jest coś więcej, bo dominacja rynkowa Ethereum jest obecnie bardzo wysoka, tak? I utrzymuje się na tam na poziomie około dwudziestu procent rynku krypto od ponad dwóch lat. Jeżeli Ethereum straci tą dominację, może to wpłynąć na cały rynek, więc warto to uważnie oczywiście śledzić. No i teraz skoncentrujmy się na drugim kroku, polegającym na tej identyfikacji potencjalnych dwóch do trzech trendów, które szczególnie Cię interesują oraz zrozumieniu ich i skoncentrowaniu się na nich, bo to będą właśnie te trendy, które nam dadzą potencjalnie zrobić dużo więcej od Bitcoina i Ethereum, ale również są obarczone większym ryzykiem. Dlatego i tak podstawa naszego portfela to musi być Bitcoin i Ethereum, ale teraz to już są właśnie te trendy, tak? Więc teraz podzielę się z Tobą takim procentowym podziałem, jaki jest według mnie dobry. Bo załóżmy, że posiadam aktualnie pięć sektorów takich jak gaming, DeFi, ym, warstwa pierwsza, warstwa druga oraz A I, tak? No i zauważ teraz proszę, że istnieją oczywiście pewne trendy, o których zbyt często nie mówię na moim kanale, na przykład Bitcoin, N F T czy gaming. I nie mówię zbyt często o Bitcoinie, chyba że jeżeli chodzi o analizę, tak? I długoterminowo oczywiście preferuję Ethereum i mam go dużo więcej. I jestem w stanie obsłużyć na przykład pięć sektorów, co pozwala mi też skoncentrować się na obszarach, które są dla mnie najważniejsze, bo w świecie krypto istnieje po prostu wiele różnych trendów, tak? Szczególnie mówię o tym teraz jako do osób nowych na rynku, to polecam i tak skupienie się na powiedzmy dwóch lub trzech, które są dla Was interesujące. No i w moim przypadku to największe przekonanie mam co do sektorów, które teraz widzisz właśnie na wykresie, czyli chodzi tutaj o DeFi i chodzi tutaj o gaming, bo uważam, że mają one potencjał ciągłego rozwoju i przetrwania na rynku przez długi czas i nie wszystkie sektory, które były popularne w poprzednich cyklach, radzą sobie dobrze w aktualnym okresie. I nowe osoby często inwestują w nowe projekty, bo tam utarło się, mówi, że już a tam odgrzewany kotlet ze starej hossy, bla bla bla, nie inwestuje w niego. Jednak musisz zrozumieć, że te pewne starsze tokeny, choć przez jakiś czas były mniej popularne, no to mogą odżyć w określonych momentach cyklu. Widzisz to chociażby na Solanie, która dla wielu była martwym projektem, albo też na Avaxie, tak? Też była już martwym projektem, a znowu wystrzeliła bardzo mocno w górę. Jednak osobiście polecam Ci właśnie zbudować najpierw solidny ten fundament Twojego portfela, a w tej następnej kolejności dopiero zacząć gromadzić nowe projekty z trendów, które sobie wybierasz, tak? No i te wszystkie stare projekty, to nie mówię, że są złe i że nie mają szansy na nowe A T H, bo jak najbardziej mają i zapewne większość z nich je osiągnie, jednak nie będą to już takie same wzrosty jak za pierwszym razem w głównej mierze.
Więc najważniejsze jest to, abyś trzymał się tego, co też najbardziej cię interesuje i zrozumiał i skoncentrował się tylko na tych konkretnych dziedzinach, tak? Tutaj nie musisz zajmować się wszystkim. Lubisz gaming i widzisz w nim największy potencjał, no to sobie zainwestuj tam w GameSwifta na przykład, w Galę, w Nakamoto i trzymasz, tak? Trzymasz tylko na long term, bo przestrzelisz, słuchaj, przestrzelisz i po prostu pociąg ci odjedzie, tak? Bo będziesz myślał, że okej, teraz będzie spadek na rynku, no to jednak sprzedam, albo jeszcze w ogóle lepiej wejdę w shorta, bo wtedy więcej zarobię i wtedy już dam longa i już do hossy. I parę razy ci się uda, czwarty raz ci się nie uda, stracisz wszystko, albo po prostu pociąg ci odjedzie, już będzie za wysoko, żebyś kupił i lepiej by się okazało, że lepiej byś wyszedł, jakbyś po prostu trzymał to ciągle long term na portfelu i tam nie bawił się w te kup, sprzedaj, bo w końcu ci to nie wyjdzie i tyle. Także to ci mogę polecić, żebyś tak nie robił. No i taką moją strategią, jeżeli chodzi nawet o rynek Bitcoina, jest inwestowanie w oparciu o cykle. Tak, mówiłem ci, że pierwszy rok jest dla Bitcoina, drugi rok jest dla Ethereum, trzeci rok jest właśnie dla wszystkich małych altcoinów, dlatego ja teraz nie inwestuję w małe projekty, bo one będą jeszcze, ja już wiem, że teraz małe projekty i tak w górę wystrzeliwują, ale największa ilość z nich według cykliczności będzie wystrzeliwać w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, wtedy będzie, wiecie, altcoin season, bull run, wtedy też będzie najbezpieczniej inwestować w te małe projekty, bo po prostu wtedy wszystko będzie wystrzeliwało do góry. Teraz tak nie jest i teraz to jest rok Ethereum, więc no to wszystko po prostu wynika z tej całej cykliczności. Trzecim też ważnym krokiem jest dogłębne zrozumienie trzech głównych sił, które kierują całym rynkiem, tak? I to znaczy, że powinieneś nie tylko skupić się na tych konkretnych projektach czy sektorach, ale również w tym szerszym obrazie po prostu wydarzeń takich, powiedzmy, no, makroekonomicznych i globalnych, które wpływają na kryptowaluty, tak? No więc pierwszym z nich był E T F. Pierwszy z nich wszedł, ten w sumie taki jeden z mniejszych, bo mm, to był ten A R K, który teraz wszedł. W marcu wchodzą najważniejsze E T F-y. Wtedy też wchodzi BlackRock Bitcoin i te inne największe. To wtedy jest idealnie skorelowane też z tym, że miesiąc później od razu jest halving Bitcoina i to będzie bardzo, ale to bardzo ważne. I mówiąc jeszcze raz o halvingu, no to numerem dwa na tej liście najważniejszych, tak jak też mówiłem, wydarzeń, jest właśnie halving Bitcoina. Zawsze po nim, kilka miesięcy po, jest wystrzał w górę. I teraz chciałbym ci powiedzieć co nieco o halvingu Bitcoina, no bo pewnie wiesz, że tam halving, coś tam, potem idziemy w górę, bla, bla, bla. Chodzi mi o to, żebyś nie złapał się na daną rzecz, bo zawsze jak jest halving, wiecie, tam jest to odliczanie, tak, trzy dni, dwa dni, jeden dzień i jest halving i tak naprawdę rynek oczekuje i mnóstwo nowych graczy na rynku oczekuje, że będzie wystrzał, mega duża pompa w górę, bo jest halving, a wtedy zazwyczaj nie dzieje się nic, albo też mogą być spadki. Patrz, teraz to powiększymy, tutaj jest halving i przez wiele tak jeszcze tygodni, najpierw był spadek, w ogóle każdy jest w szoku, że jest halving, co spadki, oszukali mnie, potem przez wiele tygodni jest nic, nic, dopiero potem idziemy powoli w górę. Tak samo tutaj, tak, jest halving, Spadki, coś tam w górę, spadki, dopiero potem idziemy już dynamicznie w górę. Więc pamiętaj o tym, jeżeli chodzi o halving, że nie od razu wszystko wystrzeliwuje w kosmos i idziemy, wiesz, to the moon i tam do gwiazd, tylko zazwyczaj jest są spadek, bo rynek był wtedy przehypowany, każdy był w euforii, ci, którzy są na dużym lewarze, muszą stracić te pieniądze i dopiero po kilku miesiącach tak naprawdę rynek dopiero idzie w górę, więc też o tym pamiętaj, tak, bo to jest bardzo ważne, żeby tutaj się nie nadziać na jakąś tutaj smutną rzecz, że myślisz, że tam po prostu wejdziesz all in w Bitcoina, bo halving, a tutaj jest spadek. I trzecią kwestią jest planowane rozpoczęcie obniżania stóp procentowych przez Fed do końca dwudziestego czwartego roku. No też wiele osób zastanawia się, co się stanie, jeżeli świat, bla, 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 wkroczy w recesję oraz czy można spodziewać się kolejnej fali paniki. Odpowiedź brzmi, no nam o tej recesji, słuchajcie, mówią od tego czasu, jak Bitcoin był po piętnaście tysięcy dolarów, tak? Teraz urośliśmy razy trzy, ciągle nas straszą recesją i wiecie, kiedy przestaną nas straszyć recesją? Wtedy, jak będziemy blisko A T H, jak będzie Bitcoin po sto dwadzieścia tysięcy, wtedy będą mówić, no chyba jednak tej recesji nie ma, e, idziemy to the moon. Tak samo jak tutaj mówili nam na tym dole, że wszystko jest fatalne, idziemy do zera, patrzcie, jak wyszło. A tutaj na szczycie zapewniam was, że tak będzie, będzie wszystko idealnie, idziemy do miliona dolarów. Tak samo było tutaj. Tutaj, słuchajcie, jest wszystko zajebiście, idziemy to the moon, była ogromna korekta. A tutaj na covidzie świat, globalna pandemia, spadamy do zera. No nie, poszliśmy do góry. Także zawsze chcą nas zmanipulować i musicie mieć na to po prostu patrzeć, tak? Patrzeć, bo jak ktoś się na tym nie zna, to łatwo to przestrzelić. I wracając do tych stóp, to narzędziem, które warto poznać, jest tak zwany C M E Fed Watch Tool, bo to jedno z takich, powiedzmy, no najlepszych, tak, narzędzi dostępnych bez konieczności prze-, przeglądania setek artykułów prasowych o różnych teoriach, bo ten wzrost cen związany z ponownym uruchomieniem drukarki pieniędzy będzie kluczowym aspektem w zbliżającym się zakończeniu dwudziestego czwartego roku. Jednak aby tak się stało, to najpierw musimy zobaczyć obniżki stóp procentowych, tak, i poznanie tego ma zasadnicze znaczenie dla pełnego zrozumienia obecnej sytuacji ekonomicznej i po prostu podejmowania tych trafnych decyzji, jeżeli chodzi o inwestowanie, które ma przynieść zamierzony efekt, czyli dać ci zarobić. To jest najważniejsze. No i czwartym wydarzeniem są nadchodzące wybory w U S A, tak? Bo harmonogram i skutki tych wyborów są istotne, bo stanowiska stron w sprawach związanych właśnie z C B D C, z opodatkowaniem bitcoina, z ogólną polityką finansową będą miały wpływ na rynek krypto. Koniec, kropka. No i przewidywania, tak, dotyczące tej postawy wobec kryptowalut, w tym bitcoin, będą dla nas bardzo ważne, bo nawet jeśli wygra partia, która nie będzie miała poli-, polityki pro-kryptowalutowej, mogą obiecać różne działania, tak, takie jak obniżenie stóp procentowych czy drukowanie dodatkowych pieniędzy co i tak wpłynie na rynek. I rok wyborczy jest często powodem pewnego rodzaju euforii, tak, która ma wpływ na rynki finansowe, bo wybory odbędą się piątego listopada tego roku i z pewnością będzie to moment, który może przynieść zmienność na rynku, dlatego też warto śledzić kampanię oraz przebieg wyborów, bo główne wydarzenia rynkowe, czyli E T F, złagodzenie przez Fed, S U P, zmiany w regulacjach kryptowalut, halving i proces wyborczy to będą główne momenty, takie kluczowe momenty dla rynku. Warto je po prostu śledzić i warto je analizować. Kolejna sprawa niezbędna do tego, żebyś na nadchodzącej hossie zarobił więcej niż pozostali, jest korzystanie z dobrej giełdy. I teraz chcę Ci coś pokazać czarno na białym na takim symulatorze, jak to wygląda. No bo patrz, teraz mamy taki właśnie symulator, który pokazuje nam, że mamy tysiąc dolarów, mamy dzięki strategii sześćdziesiąt procent wygranych i tak dalej. I przy stu trade'ach na dźwigni razy pięć taką strategią zarobimy na Binance dolarów ponad sześćset. Ale tą samą strategią po tych stu trade'ach na Bybicie zarobimy trzy razy więcej. I to jest naprawdę, wybór giełdy jest bardzo ważny. Bo może nam się wydawać, że a tam wszystkie giełdy mają tam dużo zer po przecinku, więc w sumie to i tak są grosze, ale przy dziesiątkach, setek trade'ów, a tyle i tak zrobisz w ciągu tych następnych dwóch lat hossy, wybór giełdy jest jedną z najważniejszych decyzji. Teraz patrz, na przykład, nie wiem, na Coinbase'ie to w ogóle działająca strategia normalnie może przynieść ci minus, dlatego Bybit jest tak bardzo ważny i ja polecam oczywiście giełdę Bybit, tym bardziej, że rejestrując się jeszcze z linka partnerskiego, który masz w opisie, otrzymujesz za darmo tysiąc dolarów na pierwsze zagranie, tak? To działa tak, że musisz zrobić właśnie reflinka z opisu, wpłacasz sto dolarów, trzymasz je przez siedem dni i musisz ukończyć też K Y C, by to zagranie odebrać. Oprócz tego również, jako że jestem jednym z większych partnerów w Polsce, masz jeszcze niższe prowizje niż rejestrując się bezpośrednio na stronie Bybita. To jest bardzo fajne. Masz cashback, masz comiesięczny airdrop, masz darmowy dostęp do sekcji V I P na naszym Discordzie, co jest bardzo fajną rzeczą, bo tutaj mamy na naszym Discordzie w dziale rezultaty. Ludzie tutaj się dzielą tymi zagraniami, które pojawiają się właśnie w tej sekcji V I P i ludziom, no tutaj naprawdę niektórzy robią chore procenty i bardzo te zagrania tych naszych traderów im się podobają. Także dostęp do tego również będziesz miał kompletnie za darmo, jak zrobisz konto z mojego reflinka. Oprócz tego też masz turnieje i nagrody i darmowy dostęp do naszego kursu traderskiego. To wszystko otrzymujesz za darmo, po prostu rejestrując się pode mną. I ostatnim etapem jest opracowanie planu wyjścia opartego o to, co mówiliśmy wcześniej, tak? I osobiście uważam, że najlepiej jest określić moment wyjścia z rynku na podstawie występowania trzech czynników i będzie to nie tylko czas, bo często też możesz usłyszeć na moim kanale, że planuję sprzedać wszystko pod koniec dwudziestego piątego roku, ale też powinna to być cena docelowa oraz pewne reakcje rynku, które są dosyć specyficzne podczas każdej hossy. I wypracowanie takiego planu jest kluczowe dla przygotowania się na różne scenariusze, bo może hossa skończy się wcześniej, może Bitcoin zrobi iks dziesięć, no nie wiesz tego, co będzie, Ani ja też tego nie wiem. Po prostu bazujemy ciągle na pewnych rzeczach, które się zdarzyły, ale może zdarzyć się wszystko. Jednocześnie też posiadanie planu po prostu zabezpiecza cię, tak? Przed ewentualnym wpadnięciem w pułapkę euforii, kiedy wzrosty są już naprawdę duże i każdy chce coraz więcej i więcej, a potem koniec go likwiduje albo traci połowę kapitału. I możesz na przykład używać momentu wyjścia danej ceny jako ramy czasowej, która będzie cię ograniczać i wiesz, że wtedy możesz po prostu wyjść z rynku i koniec, tak? Tylko warto ustalać sobie taki próg z głową, bo jeśli będziesz jak po prostu Saylor, tak, czekał na bitcoina za milion dolarów, to możliwe, że się nigdy nie doczekasz. I te sto, sto dziesięć tysięcy dolarów na bitcoinie, myślę, że to jest realna i bezpieczna granica. Możesz sobie też ustalić jakiś wzór cenowy, tak, lub po prostu wychodzić z rynku co jakiś procent. O, tutaj na przykład jest taki jeden z moich lepszych wskaźników długoterminowych, który pokazuje ci, już pokazuje, kiedy powinieneś wychodzić za jaką część kapitału z rynku. I teraz przy tych wzrostach, aktualnie jesteśmy już prawie przy tym, że już teraz powinniśmy sprzedać za dziesięć procent naszego całego portfolio bitcoina i kryptowalutowego, a już zbliżamy się niebezpiecznie blisko do podziału dwudziestu procent, żeby tutaj się już sprzedać, tak? Bo patrzcie, jak to wyglądało ówcześnie, że tutaj sobie wtedy kupujemy za dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści procent, co daje razem nam sto procent i potem tutaj sobie bezpiecznie na kolejnej hossie całe te sto procent sprzedaliśmy, tak? Teraz tak samo było podczas naszej bessy tej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, tutaj się obkupywaliśmy i tu już powoli wygląda na to, że powinniśmy sobie z tego rynku powoli wychodzić, tak? Też bierzcie pod uwagę to, że na przykład tutaj na tej bessie do tego poziomu czterdziestu procent myśmy nie doszli w końcu, aczkolwiek no widzicie, nie? Jesteśmy prawie zapakowani całościowo, a tutaj już nam się pokazuje, że już powoli te dwa poziomy powinniśmy sprzedać, tak? Także te wzrosty pokazują, że są bardzo, ale to bardzo dynamiczne. Dlatego masz mieć parę strategii. Jeżeli chodzi o taką moją główną, ja po prostu wychodzę wtedy, kiedy będzie październik dwa tysiące dwudziestego piątego roku, bo wtedy też według cykliczności będziemy gdzieś bardzo blisko albo na A T H, albo bardzo blisko tego A T H. Bo jestem, wiecie, zwolennikiem takiego długoterminowego inwestowania, zawsze istnieje ryzyko, także sytuacja może się zmienić, a nie wiem, największa euforia może wystąpić właśnie w jakimś innym okresie i po prostu nie chciałbym tak stracić ponownie kapitał przez dużą chciwość, jak w moim pierwszym cyklu, dlatego moim warunkiem w planie wyjścia jest sprzedaż wszystkiego przed końcem dwa tysiące dwudziestego piątego roku, chociaż i tak stosowanie takich wskaźników jak na przykład to przy takim inwestowaniu długoterminowym też jest bardzo dobrą decyzją. Tak więc, co ci mogę powiedzieć podsumowując, zachowaj znaczną część portfela w dwóch najważniejszych kryptowalutach, to pozwoli ci ograniczyć też presję, jaką wywiera rynek na mniejszych projektach, to co też nie znaczy, że nie możesz w nie nie inwestować. Koncentruj się na dwóch do trzech głównych narracjach, które naprawdę ci interesują, nie musisz być doskonały we wszystkim, a zrozumienie konkretnych kilku trendów da ci o wiele lepsze wyniki. Trzy to są główne siły na rynku. Śledź kluczowe wydarzenia, takie jak akceptację E T F-ów, halving, polityka Fedu i wybory prezydenckie w U S A oraz też posiadanie Planu wyjścia, opracuj swój własny plan wyjścia, zanim rynek po prostu wejdzie w euforię, bo twój plan powinien być jasny, prosty i klarowny, tak żebyś potem, jak przyjdą emocje, żebyś nie musiał się nad nim wahać. Więc to wszystko. Jak ci się ten filmik podobał, to pamiętaj o subskrypcji tego kanału, masz przycisk pod spodem oraz też zrób sobie konto na Bybit, bo na nim masz najlepsze prowizje, z mojego linku masz jeszcze niższe i dużo, dużo bonusów z bonusem do trzydziestu tysięcy dolarów od Bybita na czele. Dzięki, to wszystko i cześć!